Masz tylko jedno ciało, od narodzin aż do śmierci. Jak będziesz o nie dbać, zależy wyłącznie od ciebie, a efekty tych decyzji będą ci towarzyszyć przez całe życie. Wyobraź sobie swoje ciało jako świątynię, którą zbudowałeś własnymi rękami, ale przez lata nie dbałeś o nią tak jak należy. Codziennie wrzucałeś do niej różne rzeczy, jedzenie, które wydawało się potrzebne, lecz nie zdawałeś sobie sprawy, że część z tych rzeczy zaczęła gromadzić pasożyty, śluz i toksyny. Teraz ta świątynia, twoje ciało, jest obciążona, a ty czujesz się zmęczony, chory, słaby. Ale wiesz co? Jest nadzieja. Ty masz kontrolę. Możesz zacząć dbać o swoje ciało, usunąć to, co je obciąża i odbudować tę świątynię na nowo. Twoje ciało ma wrodzoną zdolność do regeneracji, do samoczynnego oczyszczania i uzdrawiania, jeśli tylko przestaniesz je zatruwać i blokować. Jak dbasz o nie teraz, wpłynie na to, jak będzie funkcjonować przez całe życie. Dbanie o swoje zdrowie to inwestycja, która zwróci się na każdym etapie twojej podróży. Zrozumiałem to na własnej skórze. Zacząłem obserwować naturę i to, jak zwierzęta, gdy są chore, instynktownie przestają jeść i zaczynają pościć. To wtedy odkryłem kluczową prawdę. Ciało samo wie, jak się uzdrawiać, jeśli tylko dasz mu szansę. Problem z nami, ludźmi, jest taki, że często, dopóki jesteśmy zdrowi, ślepo ufamy temu, co nazywamy systemem zdrowia, choć tak naprawdę jest to bardziej system czekania. Kolejki do lekarzy są długie, jakbyśmy czekali na cud, który nigdy nie nadejdzie, a szpitale są dla wielu umieralniami, gdzie zamiast prawdziwego uzdrowienia dostajemy tylko chwilową ulgę. Dopiero kiedy tracimy zdrowie, zaczynamy je doceniać. Jak to mówią, człowiek ma tysiące pragnień, ale chory tylko jedno – zdrowie. Dlatego chcę cię zachęcić, abyś działał teraz, póki masz wybór. Zapobieganie jest 1000 razy lepsze niż leczenie, a prawda jest taka, że twoje ciało jest jak doskonała maszyna samonaprawiająca się. Ma niesamowitą zdolność do regeneracji, jeśli tylko mu nie przeszkadzasz. Problem polega na tym, że wciąż je obciążamy śluzotwórczym jedzeniem, stresem, brakiem ruchu. Kiedy zrozumiesz, jak działa proces naprawy, przestaniesz potrzebować systemu czekania. Twój organizm wie, jak się oczyścić i uzdrowić. Wystarczy, że mu na to pozwolisz. Odciąż go, usuń to, co go blokuje, a zobaczysz, że zdrowie wróci do ciebie samo. Przestań polegać na zewnętrznych interwencjach, zacznij słuchać swojego ciała i daj mu narzędzia, które są naturalne, lekkostrawne jedzenie, post, ruch. Pamiętaj, lepiej zapobiegać niż leczyć. Nie czekaj, aż stracisz zdrowie, by zrozumieć, jak cenne jest. Twoje ciało chce żyć, chce być zdrowe. Daj mu szansę, a zaskoczy cię swoimi możliwościami. Słowo dieta pochodzi z greckiego diatia, co oznaczało styl życia lub sposób życia.
Niestety, dziś dieta często jest mylnie rozumiana i kojarzona wyłącznie z restrykcyjnym odchudzaniem lub wyrzeczeniami. Ludzie pytają, czemu jesteś na diecie, jakby to było coś wyjątkowego, coś trudnego do zniesienia. Prawda jest jednak taka, że każdy z nas ma swoją dietę. To po prostu nasz codzienny sposób odżywiania, który ukształtował się od dzieciństwa, w rodzinie, kulturze, społeczeństwie. W Polsce, gdzie teraz często zachwycamy się tradycyjną kuchnią, zapominamy, że wiele tych przepisów powstało z biedy. Bigos, pierogi czy inne dania, które dziś uważamy za kulinarne dziedzictwo, były tworzone po to, by zapchać brzuch i przetrwać trudne czasy, a niekoniecznie, by dostarczyć organizmowi potrzebnych składników. To samo widzimy we Włoszech: placek z kilkoma dodatkami, mający dać poczucie sytości ludziom, którzy nie mieli zbyt wielu zasobów. Jedzenie, które kiedyś było wynikiem biedy, dziś jest uważane za specjał, ale wciąż często zapycha, zamiast naprawdę odżywiać. Odżywianie nie jest niczym nowym, to powrót do natury, do tego, co w nas najbardziej pierwotne. Każda choroba, każdy problem zdrowotny wynika z jednej przyczyny: zanieczyszczenia wewnętrznego, nagromadzonego śluzu i toksyn. Nasze ciało nie jest w stanie funkcjonować prawidłowo, gdy jest zatkane tymi substancjami. A co powoduje ten śluz? Przede wszystkim pokarmy, które jedliśmy przez lata. Mięso, nabiał, przetworzone produkty. Jeśli ciało jest jak rzeka, to te pokarmy są kamieniami, które blokują przepływ wody. Im więcej śluzu i toksyn, tym trudniej organizmowi funkcjonować. Dlatego podstawą odżywiania jest eliminacja śluzotwórczych pokarmów i przejście na dietę, która pozwala organizmowi się oczyszczać i regenerować. To nie jest żadna moda, to powrót do natury, do sposobu odżywiania, który pozwala naszemu ciału oddychać pełną piersią i funkcjonować tak, jak zostało stworzone. Gdy zaczniesz wprowadzać zmiany w swojej diecie, poczujesz, jak twoje ciało zaczyna się budzić z długiego snu. Na początku może być ciężko. Ciało, które przez lata było obciążane śluzotwórczymi pokarmami, zacznie się oczyszczać. Możliwe, że poczujesz się zmęczony, osłabiony, ale nie bój się. To znak, że organizm wyrzuca z siebie to, co go zatruwało. Z każdym dniem zaczniesz odczuwać lekkość, świeżość. To jakbyś w końcu otworzył okno w dusznym, zakurzonym pokoju i pozwolił świeżemu powietrzu wpaść do środka. Każdy kawałek śluzu, który opuści twoje ciało, to krok ku nowemu życiu. To nie tylko moje doświadczenie, to coś, co sam poczujesz. Z każdym dniem na diecie owocowo-warzywnej, z każdym postem będziesz widzieć, jak twoje ciało odzyskuje energię, jak zaczynasz czuć się coraz lżej. Twoje ciało jest doskonałą maszyną, która była tylko zakurzona. A teraz, gdy zaczynasz usuwać ten kurz i toksyny, wraca do swojej pierwotnej formy. Przestaniesz odczuwać ciężkość po posiłkach, zacznie wracać siła i jasność umysłu.
Będziesz mieć więcej energii na codzienne wyzwania, a twoje ciało zacznie działać tak, jak zostało stworzone, bez zbędnych blokad, bez nagromadzonych toksyn. To nie magia, to prosty proces. Najpierw eliminujesz to, co ci szkodzi, a potem pozwalasz ciału robić resztę. Z każdym dniem poczujesz, jak twoje ciało działa sprawniej, jakby każda komórka budziła się do życia. Twoja skóra stanie się czystsza, oddech głębszy, myśli jaśniejsze. Będziesz wiedzieć, że to działa, bo poczujesz to w każdej chwili swojego dnia. I wiesz co? Kiedy przestaniesz karmić swoje ciało truciznami, zacznie czerpać energię z samej natury. Każdy z nas ma w sobie tę samą moc. Wystarczy, że zrozumiesz ten proces. Oczyszczenie to klucz do zdrowia. Kiedy już zaczniesz tę drogę, poczujesz, jak twoje ciało zaczyna odżywać, jak wraca energia, jak krok po kroku odzyskujesz kontrolę nad swoim zdrowiem. To podróż, która zmienia wszystko i kiedy już na nią wyruszysz, nie będziesz chciał wracać do starych nawyków. Twoje ciało będzie ci za to wdzięczne każdego dnia. Kibicuję każdemu, kto ma odwagę wziąć swoje zdrowie w swoje ręce. Pamiętaj, lekarz leczy, ale natura uzdrawia. Pozdrawiam cię serdecznie i kibicuję z daleka w twojej podróży ku zdrowiu.